W czasach, gdy wiele głosów zagłusza szept wiary, a kontury prawdy stają się coraz bardziej rozmazane, istnieje szczególna historia, która rozbrzmiewa z niezwykłą siłą. Nie jest to opowieść o odległej przeszłości, ani o niedostępnych ideałach, lecz o życiu młodego człowieka, którego krótkie istnienie stało się iskrą nadziei dla całego świata, a w szczególności dla Polski. Carlo Acutis, bo o nim mowa, nie był jedynie kolejnym świętym z obrazka, lecz chłopcem z krwi i kości, który w swojej codzienności odnalazł drogę do świętości, wykorzystując do tego narzędzia, które zna każdy z nas. Jego historia, choć powszechnie znana, skrywa w sobie tajemnicę, której głębia i znaczenie dopiero teraz zaczynają się przed nami odsłaniać. Carlo, mimo swojego włoskiego pochodzenia, czuł niezwykłą więź z Polską. Krajem, którego nigdy nie odwiedził, a który zajmował szczególne miejsce w jego sercu i modlitwach. To zainteresowanie nie było jedynie przelotnym kaprysem, lecz głęboką fascynacją historią, kulturą i duchowością naszego narodu. Spędzał długie godziny, zgłębiając dzieje polskiego katolicyzmu, zafascynowany postacią Czarnej Madonny z Częstochowy i ofiarą, jaką Polacy składali na przestrzeni wieków w obronie wiary. Rodzice Carlo, zaintrygowani tym niezwykłym zainteresowaniem, zadawali sobie pytanie, co skłoniło ich syna do tak głębokiego oddania krajowi, którego nigdy nie widział na własne oczy. Odpowiedź na to pytanie, przez lata ukryta w sercach tych, którzy towarzyszyli Carlo w ostatnich chwilach jego życia, dopiero teraz wychodzi na światło dzienne, rzucając nowe światło na rolę Polski w zbliżających się czasach. Wspomnienia pielęgniarki, która opiekowała się Carlo podczas jego ostatniego pobytu w szpitalu, ujawniają poruszające proroctwa dotyczące Polski. Słowa te, wypowiedziane przez młodego świętego, rysują obraz naszego narodu jako duchowej straży Europy, powołanej do odegrania wyjątkowej roli w czasach ostatecznych. To, co wcześniej wydawało się jedynie osobistym zauroczeniem, dziś jawi się jako element większego planu, w którym Polska ma do odegrania kluczową rolę. Czy słowa Carlo Acutisa o Polsce są jedynie pobożnymi życzeniami, czy też głębokim proroctwem, którego spełnienie obserwujemy na naszych oczach? Czy znaki, które pojawiają się na polskiej ziemi, są jedynie przypadkowymi zjawiskami, czy też boskim potwierdzeniem misji, do której zostaliśmy powołani? Te pytania nurtujące serca wielu Polaków skłaniają do refleksji nad naszym miejscem w historii i odpowiedzialnością, jaka na nas spoczywa. W tej opowieści o Carlo Acutisie i jego proroczej wizji Polski nie chodzi jedynie o przeszłość, lecz przede wszystkim o przyszłość. O przyszłość, w której Polska ma do odegrania rolę latarni, wskazującej drogę w ciemnościach, rolę strażnika wiary, broniącego wartości, które są fundamentem naszej cywilizacji.
To opowieść o nadziei, o powołaniu i o odpowiedzialności, która spoczywa na każdym z nas. To opowieść, która wzywa do czujności, do modlitwy i do odwagi w głoszeniu prawdy, nawet wbrew panującym trendom i ideologiom. Czy jesteśmy gotowi podjąć to wyzwanie? Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wezwanie Carlo Acutisa i stać się światłem dla Europy? Zagłębiając się w przesłanie Carlo Acutisa, odkrywamy, że jego wizja Polski nie ograniczała się jedynie do roli duchowego bastionu, ale dotykała również głębokich pokładów naszej narodowej tożsamości i misji. Dostrzegał on w tysiąc dziewięćset polskim duchu szczególną zdolność do łączenia tradycji z nowoczesnością, wiary z rozumem, ofiary z nadzieją. Ta synteza, tak charakterystyczna dla naszej historii, miała stanowić klucz do odrodzenia Europy, która pogrąża się w tysiąc dziewięćset kryzysie wartości. Jednakże, aby zrozumieć pełnię przesłania Carlo, musimy spojrzeć na nie przez pryzmat doświadczeń, które ukształtowały nasz naród. Zwróćmy uwagę na to, jak Polska przez wieki rozdarta konfliktami, zmagająca się z zaborami i okupacją, zawsze potrafiła zachować swoją tożsamość i wiarę. Ta niezłomność hartowana w ogniu cierpienia stała się fundamentem naszej duchowej siły, którą Carlo dostrzegł i nazwał. Co więcej, jego wizja nie była jedynie idealizacją przeszłości, lecz realistyczną oceną wyzwań, które stoją przed nami. Wiedział, że Polska, mimo swojej wierności tradycji, nie jest wolna od wewnętrznych podziałów i słabości. Dostrzegał pokusy, które mogą nas odwieść od naszej misji, takie jak materializm, konsumpcjonizm i relatywizm moralny. Dlatego też jego przesłanie jest wezwaniem do czujności i nieustannej pracy nad sobą, abyśmy mogli godnie wypełnić rolę, do której zostaliśmy powołani. Zatem rozważmy teraz, w jaki sposób ta wizja przekłada się na nasze codzienne życie. Jak możemy jako jednostki i jako wspólnota przyczynić się do realizacji proroctwa Carlo? Przede wszystkim poprzez pogłębianie naszej wiary i życia sakramentalnego. Carlo, jak wiemy, był wielkim czcicielem Eucharystii, w której widział autostradę do nieba. Jego przykład uczy nas, że to właśnie w Eucharystii możemy czerpać siłę i inspirację do życia zgodnego z wolą Bożą. Ponadto poprzez pielęgnowanie naszych tradycji i kultury, które są nośnikiem wartości chrześcijańskich. Nie chodzi o to, aby zamykać się w skansenie przeszłości, lecz o to, aby czerpać z bogactwa naszej historii i kultury, aby budować przyszłość opartą na solidnych fundamentach. Należy także pamiętać o tym, że misja Polski nie jest misją indywidualną, lecz wspólnotową. Potrzebujemy siebie nawzajem, aby się wspierać, umacniać i napominać.
Potrzebujemy jedności, aby skutecznie przeciwstawiać się siłom, które chcą nas podzielić i osłabić. W tym kontekście szczególnie ważna jest rola polskiej młodzieży, o której Carlo mówił z taką nadzieją. To właśnie młodzi ludzie, wychowani w duchu wiary i patriotyzmu, są przyszłością naszego narodu i to oni mają szansę odnowić Europę, niosąc jej przesłanie Ewangelii. Warto również zauważyć, że proroctwo Carlo nie jest przepowiednią nieuniknionego losu, lecz wezwaniem do działania. To, czy wypełnimy naszą misję, zależy od naszej wolnej woli i od naszej odpowiedzi na łaskę Bożą. Możemy zignorować to wezwanie i pogrążyć się w letargu, ale możemy też podjąć wyzwanie i stać się narzędziem w rękach Boga, które odmieni oblicze świata. Niemniej jednak, wnikając głębiej w sedno proroctw Carlo Acutisa, uświadamiamy sobie, że jego wizja nie jest pozbawiona pewnych napięć i paradoksów. Istotnie, rola Polski jako duchowego przewodnika Europy nie rysuje się jako idylliczna sielanka, lecz jako zmaganie pełne wyzwań i pokus. Mówiąc wprost, polska droga, którą przepowiedział Carlo, nie jest usłana różami, a raczej cierniem i pokutą. Wszakże rozważmy, jak ta rola strażnika wartości chrześcijańskich może wywoływać sprzeciw i niezrozumienie ze strony świata, który odwraca się od Boga. Polska, wierna swoim tradycjom, może stać się kamieniem obrazy dla tych, którzy pragną zburzyć fundamenty naszej cywilizacji. Zatem musimy być przygotowani na to, że nasza wierność będzie wystawiona na próby, a nasza tożsamość będzie poddawana atakom. Niemniej jednak w tym kontekście kluczowe staje się pytanie, jak zachować pokorę i miłość w obliczu wrogości. Jak głosić prawdę nie raniąc, jak bronić wartości, nie potępiając. Carlo Acutis, choć młody, doskonale rozumiał, że siła chrześcijaństwa nie tkwi w przemocy i agresji, lecz w miłości i przebaczeniu. Zatem nasza odpowiedź na wyzwania, które przed nami stoją, musi być nacechowana duchem Ewangelii. Z drugiej strony istotne jest, abyśmy nie popadli w samozadowolenie i pychę, uważając się za lepszych od innych narodów. Rola, którą przepowiedział Carlo, nie jest powodem do triumfalizmu, lecz do pokornej służby. Polska ma być przykładem, a nie sędzią, latarnią, a nie katem. Dlatego też musimy unikać pokusy moralnego relatywizmu i zamykania się we własnym gronie. Nasza wiara musi być otwarta na dialog i współpracę z wszystkimi ludźmi dobrej woli, którzy pragną budować świat oparty na sprawiedliwości, pokoju i miłości.
Co więcej, zwróćmy uwagę na to, że proroctwo Carlo nie zwalnia nas z odpowiedzialności za nasze własne grzechy i słabości. Polska, jak każdy naród, ma swoje ciemne strony historii i swoje współczesne problemy. Nie możemy udawać, że jesteśmy idealni, lecz musimy pokornie uznać nasze błędy i dążyć do ich naprawy. Tylko w ten sposób możemy stać się wiarygodnym świadkiem Ewangelii i przykładem dla innych. W rezultacie rola Polski jako duchowego przewodnika Europy to nie tylko dar, ale i ogromna odpowiedzialność. Musimy być świadomi wyzwań, które przed nami stoją i gotowi do podjęcia trudu pokuty i nawrócenia. Musimy zachować pokorę i miłość w obliczu wrogości, unikać pychy i moralnego relatywizmu, a przede wszystkim pamiętać o tym, że nasza siła tkwi w wierze, nadziei i miłości. Teraz zastanówmy się, jak to wszystko przekłada się na konkretne działania, które możemy podjąć w naszym życiu codziennym. Rozważając bardziej konkretnie, jak proroctwo Carlo Acutisa odnosi się do naszej codzienności, musimy zdefiniować sfery, w których możemy aktywnie urzeczywistniać jego wizję. Nie chodzi jedynie o wzniosłe deklaracje patriotyczne, lecz o konkretne działania, które kształtują nasze myśli, słowa i czyny. Pomyślmy o tym, jak możemy wprowadzić ducha wiary w nasze relacje z innymi ludźmi, w naszą pracę, w nasze zaangażowanie społeczne. Przede wszystkim Carlo uczy nas, że Eucharystia powinna być centrum naszego życia. Nie chodzi jedynie o niedzielną mszę, lecz o codzienne spotkanie z Chrystusem, który karmi nas swoim ciałem i krwią. Wyobraźmy sobie, jak zmieniłoby się nasze życie, gdybyśmy każdego dnia znajdowali czas na adorację Najświętszego Sakramentu, gdybyśmy z większą gorliwością przystępowali do Komunii Świętej, gdybyśmy w każdej Eucharystii odnajdywali źródło siły i inspiracji do życia zgodnego z wolą Bożą. To nie jest pobożne życzenie, lecz konkretna propozycja, która może odmienić nasze serca i umysły. Po drugie, Carlo wzywa nas do wykorzystywania nowoczesnych technologii do ewangelizacji. Nie chodzi jedynie o udostępnianie religijnych memów na Facebooku, lecz o tworzenie wartościowych treści, które przybliżają ludziom Boga i wiarę. Pomyślmy o tym, jak możemy wykorzystać nasze talenty i umiejętności, aby tworzyć filmy, podcasty, artykuły, strony internetowe, które będą świadectwem naszej wiary i które będą inspirować innych do poszukiwania prawdy. To nie jest zadanie jedynie dla profesjonalistów, lecz dla każdego z nas, kto ma dostęp do internetu i pragnie dzielić się swoją wiarą z innymi. Zwróćmy uwagę na to, jak możemy w praktyce realizować miłość bliźniego w naszym otoczeniu. Czy dostrzegamy potrzeby osób, które żyją obok nas? Czy jesteśmy gotowi poświęcić swój czas, energię i zasoby, aby im pomóc? Carlo Uczy nas, że świętość nie polega na wzniosłych czynach, lecz na drobnych gestach miłości, które wykonujemy każdego dnia. Uśmiech, dobre słowo, pomoc w potrzebie – to wszystko są konkretne sposoby, w jakie możemy naśladować Chrystusa i przyczyniać się do budowania lepszego świata. Idąc dalej, rozważmy, jak możemy kształtować nasze sumienie i nasze decyzje w oparciu o zasady wiary. Czy jesteśmy gotowi sprzeciwić się niesprawiedliwości, kłamstwu i złu, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem i poświęceniem? Carlo uczy nas, że wierność prawdzie jest ważniejsza niż popularność i akceptacja ze strony świata. To nie jest łatwe, ale jest to konieczne, jeśli chcemy być autentycznymi świadkami Chrystusa w dzisiejszym świecie. Wreszcie pamiętajmy o tym, że Polska ma być przykładem dla innych narodów. Oznacza to, że musimy dbać o nasze dziedzictwo kulturowe i duchowe, pielęgnować nasze tradycje i bronić naszych wartości. Nie chodzi o to, aby zamykać się w skansenie przeszłości, lecz o to, aby czerpać z bogactwa naszej historii i kultury, aby budować przyszłość opartą na solidnych fundamentach. Pamiętajmy o tym, że nasza wiara, nasza kultura i nasza tożsamość są skarbem, którym powinniśmy się dzielić z innymi, a nie ukrywać go pod korcem. Zatem, jakie konkretne kroki możemy podjąć już dziś, aby zacząć urzeczywistniać proroctwo Carlo Acutisa w naszym życiu? Idąc w głąb wizji Carlo Acutisa, odkrywamy, że jego proroctwo o Polsce nie jest jedynie obietnicą chwały, lecz przede wszystkim wezwaniem do nieustannej nadziei, zakorzenionej w głębokiej wierze. Nie chodzi o naiwne oczekiwanie na cud, lecz o aktywną ufność w Bożą opatrzność, nawet w obliczu trudności i przeciwności. Ta nadzieja ma być jak kotwica, która trzyma nas mocno, gdy fale zwątpienia i lęku grożą nas pochłonąć. Rozważmy teraz, jak ta nadzieja może przemieniać nasze postrzeganie rzeczywistości. Zamiast skupiać się na problemach i trudnościach, możemy zacząć dostrzegać znaki Bożej obecności i działania w naszym życiu. Zamiast ulegać pesymizmowi i zniechęceniu, możemy zacząć wierzyć w to, że Bóg jest w stanie wyprowadzić dobro z każdego zła. Ta zmiana perspektywy nie jest łatwa, ale jest kluczowa, jeśli chcemy żyć w duchu nadziei, który ożywił Carlo Acutisa. Otóż pomyślmy, jak wiele razy w naszym życiu doświadczyliśmy sytuacji, które wydawały się beznadziejne, a jednak Bóg w cudowny sposób interweniował i odmienił bieg wydarzeń.
Te doświadczenia powinny nas uczyć, że nigdy nie powinniśmy tracić nadziei, nawet w najtrudniejszych momentach. Ponadto nadzieja, o której mówił Carlo, nie jest jedynie indywidualnym uczuciem, lecz siłą, która może przemieniać całe społeczeństwo. Jeśli będziemy żyć w duchu nadziei, będziemy w stanie inspirować innych do działania, do walki o lepszy świat, do budowania wspólnoty opartej na wartościach chrześcijańskich. Ta nadzieja może być jak iskra, która zapala ogień odnowy i przemiany w sercach ludzi. W rzeczy samej spójrzmy na przykłady z naszej historii, jak w momentach największych kryzysów i zagrożeń, to właśnie nadzieja i wiara w lepszą przyszłość pozwalały Polakom przetrwać i odzyskać wolność. Te przykłady powinny nas uczyć, że nadzieja jest potężną siłą, która może pokonać wszelkie przeszkody. Co więcej, nadzieja, o której mówił Carlo, jest zakorzeniona w wierze w zmartwychwstanie Chrystusa. Wierzymy, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem nowego życia, że Bóg przygotował dla nas wieczne szczęście w swoim królestwie. Ta wiara daje nam siłę do znoszenia cierpienia, do pokonywania trudności i do życia w duchu nadziei, nawet w obliczu śmierci. Tak więc przypomnijmy sobie, jak wiele razy w naszym życiu doświadczyliśmy straty bliskich osób. Te doświadczenia, choć bolesne, powinny nas uczyć, że śmierć nie ma ostatniego słowa, że Bóg jest w stanie przemienić nasze cierpienie w radość wieczną. Zatem, jak możemy pielęgnować tę nadzieję w naszym życiu codziennym? Przede wszystkim poprzez modlitwę i sakramenty, które umacniają naszą więź z Bogiem. Poprzez lekturę Pisma Świętego i dzieł świętych, które karmią naszą duszę i umysł. Poprzez kontakt z ludźmi, którzy żyją w duchu wiary i nadziei, którzy inspirują nas do działania i którzy wspierają nas w trudnych momentach. A także poprzez codzienne akty miłości i ofiary, które świadczą o naszej wierze i nadziei w lepszy świat. W konsekwencji, żyjąc w duchu nadziei, możemy stać się autentycznymi świadkami Chrystusa i przykładem dla innych, jak można żyć pełnią życia, nawet w obliczu trudności i przeciwności. Natomiast kontynuując rozważania nad proroctwem Carlo Acutisa, dotykamy sfery modlitwy, która stanowi fundament duchowej siły Polski. Nie chodzi jedynie o odmawianie utartych formułek, lecz o głęboką, osobistą relację z Bogiem, która przemienia nasze serca i umysły. Ta modlitwa ma być jak źródło, które nieustannie zasila nasze życie duchowe, dając nam siłę do pokonywania trudności i do świadectwa wiary w świecie. Pomyślmy, ile razy w historii Polski modlitwa była bronią w walce o wolność i niepodległość. Ile razy to właśnie w kościołach i kapliczkach Polacy znajdowali ukojenie i siłę do przetrwania najtrudniejszych chwil.
Ta tradycja modlitewna, zakorzeniona w głębokiej wierze, jest naszym dziedzictwem, które powinniśmy pielęgnować i przekazywać następnym pokoleniom. W związku z tym warto zastanowić się, jak możemy uczynić naszą modlitwę bardziej osobistą i autentyczną. Jak możemy oderwać się od rutyny i otworzyć nasze serca na działanie Ducha Świętego? Jak możemy słuchać głosu Boga w naszym życiu i odpowiedzieć na Jego wezwanie? To nie jest łatwe, ale jest konieczne, jeśli chcemy, aby nasza modlitwa była skutecznym narzędziem w rękach Boga. Zastanówmy się, czy potrafimy znaleźć czas na cichą kontemplację, na adorację Najświętszego Sakramentu, na rozmowę z Bogiem w samotności. Czy potrafimy modlić się nie tylko w intencji własnych potrzeb, ale także w intencji innych ludzi, w intencji Polski i świata. Ponadto Carlo Acutis podkreślał znaczenie nabożeństwa do Matki Bożej, która jest królową Polski i naszą matką. To nabożeństwo nie jest jedynie zewnętrznym kultem, lecz głęboką więzią z Maryją, która wstawia się za nami u Boga i prowadzi nas do Jezusa. Pomyślmy, ile razy w historii Polski to właśnie Maryja w swoich cudownych wizerunkach i objawieniach dawała Polakom nadzieję i siłę do przetrwania najtrudniejszych chwil. Ta tradycja maryjna, zakorzeniona w głębokiej wierze, jest naszym skarbem, który powinniśmy pielęgnować i przekazywać następnym pokoleniom. W rezultacie zastanówmy się, jak możemy uczynić nasze nabożeństwo do Maryi bardziej osobiste i autentyczne. Jak możemy naśladować jej cnoty i jej posłuszeństwo woli Bożej? Jak możemy zwracać się do niej w naszych codziennych potrzebach i trudnościach? Jak możemy szerzyć jej kult i jej przesłanie wśród innych ludzi? To nie jest łatwe, ale jest konieczne, jeśli chcemy, aby Maryja była naszą przewodniczką i wspomożycielką w drodze do zbawienia. Co więcej, pamiętajmy, że modlitwa i nabożeństwo do Maryi nie są jedynie indywidualnymi praktykami, lecz mogą być także narzędziem jedności i pokoju w naszym społeczeństwie. Wspólna modlitwa różańcowa, pielgrzymki do sanktuariów maryjnych, uczestnictwo w uroczystościach maryjnych to wszystko są konkretne sposoby, w jakie możemy budować wspólnotę wiary i umacniać naszą tożsamość narodową. Zatem, kontynuując duchową podróż, pamiętajmy o przesłaniu Carlo Acutisa, który wzywa nas do głębokiej modlitwy, do osobistej relacji z Bogiem i do nabożeństwa do Matki Bożej. To właśnie w modlitwie i w Maryi znajdziemy siłę, nadzieję i inspirację do pełnienia naszej misji w świecie. Zatem, spoglądając wstecz na tę dotychczasową wędrówkę myśli, dostrzegamy, jak poszczególne wątki niczym nici utkane z różnych odcieni zaczynają splatać się w jeden spójny gobelin.
Nie chodzi tu o proste zestawienie faktów, lecz o uchwycenie subtelnych powiązań, które dotychczas mogły umykać naszej uwadze. To jak obserwacja mozaiki z oddali. Dopiero z perspektywy czasu poszczególne elementy układają się w całość, ukazując bogactwo i złożoność kompozycji. Refleksja nad tym, co zostało powiedziane, odsłania przed nami pewien zasadniczy kierunek. Można by rzec, że niczym kompas proroctwo Carlo Acutisa wskazuje nam drogę, której celem nie jest jedynie zachowanie status quo, lecz aktywne kształtowanie przyszłości. To nie bierne oczekiwanie na to, co ma nadejść, lecz gorące zaproszenie do współtworzenia historii, w której Polska odgrywa szczególną rolę. W świetle tych rozważań wizja przyszłości jawi się nie jako jednoznaczna przepowiednia, lecz jako zbiór możliwości, których realizacja zależy od naszej wolnej woli. To jak obserwacja gwiazd na nocnym niebie, każda z nich świeci własnym blaskiem, a ich układ tworzy niezliczone konstelacje, z których każda opowiada inną historię. To od nas zależy, którą z tych historii wybierzemy i jak ją opowiemy. Posuwając się naprzód ku ostatecznym wnioskom, zdajemy sobie sprawę, że esencja przesłania Carlo Acutisa nie tkwi w szczegółowych prognozach, lecz w wezwaniu do głębokiej przemiany serc. To jak przemiana ziarna w potężne drzewo. Wymaga czasu, cierpliwości i odpowiednich warunków, ale efekt jest nieporównywalny z niczym innym. Ta przemiana, choć trudna, jest kluczem do odrodzenia Polski i Europy. Patrząc z tej perspektywy, dostrzegamy, że proroctwo Carlo Acutisa jest niczym latarnia morska, która wskazuje nam drogę w mroku niepewności. Nie daje nam gotowych rozwiązań, lecz daje nam nadzieję, wiarę i miłość, te trzy cnoty, które są fundamentem naszego życia i naszej tożsamości. To od nas zależy, czy pozwolimy, aby ten blask poprowadził nas ku lepszej przyszłości. Zatem, zbliżając się do finału tej duchowej podróży, zadajmy sobie pytanie, czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na wezwanie Carlo Acutisa? Czy jesteśmy gotowi podjąć trud przemiany serc i stania się światłem dla świata? Czy jesteśmy gotowi zaufać Bożej opatrzności i z nadzieją patrzeć w przyszłość? Odpowiedź na te pytania zdecyduje o naszym losie i o losie Polski. W cieniu rozważań, które niczym szlak pielgrzymkowy wiodły nas przez duchowe krajobrazy, wyłania się pewna prawda. Polska, widziana oczami Carlo Acutisa, nie jest jedynie geograficznym punktem na mapie, lecz przede wszystkim przestrzenią serc, w których płonie iskra wiary.
To nie kraj z kamienia i cegły, lecz żywa wspólnota dusz powołana do tego, by nieść światło Ewangelii w mrokach współczesnego świata. W tej perspektywie proroctwo Carlo jawi się nie jako wyrok przeznaczenia, lecz jako zaproszenie do tańca z Bożą opatrznością. To taniec, w którym każdy krok, każdy gest, każda nuta jest wyrazem naszej wolności i naszej miłości. To taniec, w którym Bóg prowadzi, a my odpowiadamy sercem, umysłem i duszą. To taniec, który może odmienić oblicze ziemi. Zatem niech słowa Carlo Acutisa staną się dla nas nie tylko źródłem inspiracji, lecz przede wszystkim kompasem moralnym, który będzie nas prowadził w trudnych chwilach. Niech jego przykład uczy nas, jak łączyć wiarę z rozumem, tradycję z nowoczesnością, modlitwę z działaniem. Niech jego miłość do Eucharystii i Matki Bożej rozpala w nas pragnienie świętości i służby bliźnim. Pamiętajmy, że Polska, o której mówił Carlo, to Polska naszych marzeń i naszych czynów. To Polska, która rodzi się w naszych sercach i która rozkwita w naszych domach, w naszych parafiach, w naszych wspólnotach. To Polska, która jest światłem dla Europy i nadzieją dla świata. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz, w ciszy naszych serc, w codziennych wyborach, w drobnych gestach miłości. To tu, w skromności naszego życia, decyduje się przyszłość Polski i przyszłość świata. Niech Maryja, Królowa Polski, prowadzi nas na tej drodze, a Carlo Acutis wstawia się za nami u Boga. Niech ich przykład będzie dla nas inspiracją i siłą w walce o lepszy świat. Niech płomień wiary, który płonął w sercu Carlo, nigdy nie zgaśnie w naszych sercach. Amen.